Zaskoczyła cię waga Artura?
Ja nigdy nie patrzę na wagę, ja patrzę na siebie, na moje samopoczucie, ważę tyle, ile ważę, jestem w dobrej dyspozycji. Jutro robota, weryfikacja.
Tomek, jest lepiej niż przed walką z Witalijem Kliczką, bo tam na przykład Andrzej Gmitruch zauważył, że wtedy trochę może niepotrzebnie ciebie, wiesz, wyizolowano, tak? Gdzieś tam przenieśliście się daleko, a tutaj jesteś znowu ze znajomymi, tak?
No na pewno błędy, błędy się zawsze popełniało i będzie się popełniać, więc przyjechałem do Polski na dziewięć tygodni, o cały obóz, czuję się dobrze i jutro robota.
Służy ci to towarzystwo tutaj znajomych teamu, ludzi wokoło kibiców?
Znaczy ja mam, jest tylko ze mną trener, a, a znajomi zawsze są i, i to wszystko, także ja tu nie mam jakiejś wielkiej grupy, bo, bo ona nie jest mi potrzebna.
Artur jest zawodnikiem leworęcznym. Powiedz, jakie są twoje doświadczenia z mańkutami? Czy tobie to przeszkadza, czy raczej nie zwracasz na to uwagi?
A to jutro, jutro zobaczysz, to zobaczysz na, na co na ten temat mogę powiedzieć w ringu, bo co, co pomoże gadać? Gadaniem nie wygram walki, więc jutro musicie poczekać na pierwsze gongi, zobaczycie, jaki jest Adamek.
Przesadzał Andrzej Gołota, jak mówił, że sobie z mańkutami nie radzisz?
Wiesz, każdy ma prawo opinii i mowy, ja mówię swoje. Jutro jest robota i ją wykonam świetnie, w stu procentach.
Pod koniec ta walka się skończy przed czasem? Pod koniec gdzieś tak jak mówią eksperci?
Słuchaj, wiara, wiara góry przenosi, ja mam zwycięża na pewno, jak musicie poczekać do jutra. Dziękuję.